Drodzy Państwo, nazywam się Janusz Burzyński, jestem nauczycielem w Gimnazjum numer jeden w Grajewie. Uczę matematyki, informatyki i fizyki. Moją pasją jest praca z uczniami zdolnymi, dla których prowadzę zajęcia pozalekcyjne w postaci koła matematycznego, koła fizycznego. Organizuję również wyjazdy na wykłady popularno-naukowe z fizyki. Tegoroczną nominację traktuję jako wyróżnienie, ale mam nadzieję, że będzie dla mnie też dodatkową motywacją do jeszcze większego wysiłku. Dziękuję Państwu.
Urszula Krystyna Bołonkowska, nauczycielka języka polskiego w Zespole Szkół Miejskich numer trzy w Grajewie. W tym momencie chciałabym podziękować przede wszystkim tym, którzy w dotychczasowych moich działaniach dojrzeli te godne nominacji. Dziękuję dyrekcji, pani Beacie Szewczyk, Renacie Niedziołko, pani Annie Joce. Dziękuję koleżankom i kolegom, których tutaj reprezentuję i których postrzegam jako ludzi wartościowych i życzliwych. Jednak to wyróżnienie chciałabym zadedykować moim uczniom, tym najbardziej obiektywnym i krytycznym recenzentom wszelkich pedagogicznych poczynań. To właśnie z nimi każdego dnia współtworzymy w różnych odsłonach spektakl pod tytułem Edukacja. Z koleżeńskim uznaniem gratuluję wszystkim nominowanym. Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Anna Niedźwiecka, jestem nauczycielką języka polskiego w Zespole Szkół Miejskich numer dwa w Grajewie. Dziękuję serdecznie mojej dyrekcji za nominację. Cieszę się ogromnie, że moja praca została zauważona i doceniona w taki sposób. Pragnę również serdecznie pozdrowić wszystkich tych, których spotkałam na swojej drodze życiowej, bo wiadomą rzeczą jest, że samotnie człowiek niewiele może osiągnąć. Dziękuję serdecznie.
Nazywam się Joanna Kozłowska, jestem nauczycielem Zespołu Szkół Specjalnych imienia Jana Pawła drugiego w Grajewie. Uczę tutaj języków rosyjskiego i angielskiego. Moją pasją jest żeglarstwo, śpiewanie. Serdecznie dziękuję za nominację.
Nazywam się Jadwiga Pieńczykowska. Jestem nauczycielem w Miejskim Przedszkolu numer cztery w Grajewie. Na tym stanowisku pracuję już trzydzieści pięć lat. Dążenie do wszechstronnego rozwoju dziecka to zadanie, które wytyczyłam od dnia, kiedy rozpoczęłam swoją pracę. Praca z dziećmi daje mi dużo satysfakcji i zadowolenia. Dziękuję za nominację mojej osoby.
Nazywam się Cecylia Boczewska. Pracuję w przedszkolu numer dwa już dwadzieścia dziewięć lat. Bardzo lubię pracę z małymi dziećmi, spełniam się w tej pracy. Dziękuję bardzo za to, że zostałam nominowana do Nauczyciela Roku.
Nazywam się Irena Bar. Jestem nauczycielką w przedszkolu miejskim numer sześć w Grajewie. Pracuję tutaj od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Praca z dziećmi sprawia mi wiele satysfakcji. Chciałabym bardzo podziękować za nominację koleżankom z pracy oraz pani dyrektor. Dziękuję.
Nazywam się Barbara Karulska, jestem nauczycielką wychowania przedszkolnego w Miejskim Przedszkolu numer jeden w Grajewie. Nadrzędnym celem mojej pracy jest dobro dzieci, dlatego też każdego dnia staram się zaspokajać ich potrzeby indywidualne w taki sposób, aby w przedszkolu czuły się radosne, szczęśliwe i bezpieczne. Chciałabym podziękować pani dyrektor i całej Radzie Pedagogicznej za moją nominację. Wyróżnienie to będzie dla mnie motywacją do dalszej efektywnej pracy.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Ireneusz Kaczyński i pracuję w Publicznym Gimnazjum numer trzy w Grajewie. Od dwutysięcznego roku uczę tutaj języka polskiego i wiedzy o społeczeństwie. Chciałbym serdecznie podziękować dyrekcji, gronu pedagogicznemu za nominację, a przede wszystkim uczniom, swoim uczniom, dzięki którym mogę być wśród tak zaszczytnego grona i ubiegać się o Wilka Roku. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Hubert Żywno, mam szesnaście lat. Obecnie uczę się w Publicznym Gimnazjum numer dwa imienia Sybiraków w Grajewie. Interesuję się biologią, chemią, a także historią starożytną. W wolnym czasie lubię grać w tenisa, biegać, yy, również lubię spędzać czas przed komputerem. Dziękuję za nominację mojej osoby.
Nazywam się Paulina Gałecka. Jestem uczennicą klasy trzeciej Publicznego Gimnazjum numer jeden w Grajewie. Moje zainteresowania to głównie matematyka i fizyka. Bardzo lubię uczyć się języków obcych. Obecnie uczę się języka niemieckiego i angielskiego.
Nazywam się Weronika Żukowska, uczęszczam do klasy trzeciej Publicznego Gimnazjum numer trzy imienia Biebrzańskiego Parku Narodowego w Grajewie. Na co dzień interesuję się sportem, tańcem, uczęszczam na, do, na dodatkowe lekcje y, piłki siatkowej. Y, Często też czytam książki i bardzo dziękuję za nominację na Wilka Roku.
Nazywam się Martyna Pietrzak, jestem uczennicą klasy piątej w Szkole Podstawowej numer cztery imienia Henryka Sienkiewicza w Grajewie. Interesuję się informatyką i przyrodą. Bardzo dziękuję za nominację.
Nazywam się Jakub Strzelczyk, jestem uczniem Gimnazjum numer dwa w Grajewie. Od trzech lat regularnie uprawiam lekkoatletykę. Moimi głównymi zainteresowaniami jest sport i muzyka. Dziękuję za nominację.
Mam na imię Oskar Czyżewski, trenuję zapasy od dziesięciu lat. Jestem brązowym medalistą Mistrzostw Europy, ósmym zawodnikiem Mistrzostw Świata. Uczę się w zespole szkół numer dwa. Dziękuję za nominację.
Nazywam się Alan Czyżewski, trenuję zapasy. Moimi największymi osiągnięciami są piąte miejsce na Mistrzostwach Polski Kadetów i piąte miejsce na Mistrzostwach Polski L Z S Kadetów. Dziękuję wszystkim za nominację.
Nazywam się Zofia Pięczykowska. Od czterdziestu lat wykonuję zawód pielęgniarki. Obecnie pracuję na stanowisku pielęgniarki rodzinno-środowiskowej w niepublicznym zakładzie opieki zdrowotnej Medicus. Praca ta daje mi dużo satysfakcji. Cieszę się niezmiernie, że mogę pomagać potrzebującym. Dziękuję dyrekcji Niepublicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Medicus oraz współpracownikom za nominowanie mojej osoby.
Nazywam się Barbara Sokołowska, jestem pielęgniarką poradni chirurgicznej Szpitala Ogólnego w Grajewie. W zawodzie tym pracuję trzydzieści jeden lat. Pierwsza moja praca to oddział zakaźny Szpitala Wojewódzkiego w Łomży. Od roku osiemdziesiątego ósmego mieszkam i pracuję w Grajewie. Dziękuję pracownikom i dyrekcji Szpitala Ogólnego w Grajewie za wyróżnienie mnie.
Nazywam się Antoni Czaczkowski, jestem lekarzem Szpitala Ogólnego w Grajewie imieniem doktora Witolda, Witolda Ginela. Pracuję w tutejszym szpitalu od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Od roku dwa tysiące piątego jestem ordynatorem oddziału chirurgii ogólnej i bardzo szanuję swoją pracę, i która sprawia mi dużo satysfakcji. I chciałbym bardzo podziękować za nominację.
Witam, nazywam się Paweł Jastrzębski, jestem właścicielem firmy Giganet. Istniejemy od siedmiu lat, zatrudniamy osiem młodych osób. Zajmujemy się dostarczaniem internetu szerokopasmowego odbiorcom indywidualnym, biznesowym i instytucjom. Wyrażam wdzięczność wszystkim swoim klientom za dotychczasowe zaufanie i lojalność. Wiadomo, są więksi od nas, ale to my dajemy więcej z siebie. Dziękuję Stowarzyszeniu Lepsze Grajewo za nominację do nagrody.
Nazywam się Barbara Sulewska i reprezentuję Społem P S S w Grajewie, spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Nasza firma Społem funkcjonuje na rynku grajewskim od ponad stu lat. Jest mi niezmiernie miło, że zostało, zostaliśmy docenieni nominacją do tytułu Wilka Roku.
Dzień dobry, z tej strony Marcin Ruszczyk. Rok dwa tysiące trzynasty był dla mnie pracowitym rokiem. Wydałem płytę, nagrałem dwa teledyski oraz zorganizowałem koncert Młode Wilki przy współpracy z burmistrzem oraz Miejskim Domu Kultury. Za nominację do Wilka Roku chciałbym podziękować dla Stowarzyszenia Lepsze Grajewo. Pozdrawiam.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Czaplicka. Uczę się w Zespole Szkół Miejskich numer dwa w Grajewie. Jestem solistką Miejskiego Domu Kultury w Grajewie. Uwielbiam śpiewać i tańczyć. Jestem laureatką wielu międzynarodowych konkursów, do których przygotowuje mnie pani instruktor Ewelina Kamińska, którą serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za nominację.
Witam wszystkich, nazywam się Ewelina Kamińska. Na co dzień jestem nauczycielem w Zespole Szkół Miejskich numer jeden w Grajewie. Uczę muzyki i plastyki. Jestem również dyrygentem chóru miejskiego z Grajewa oraz instruktorem śpiewu w Miejskim Domu Kultury. Chciałabym serdecznie podziękować za nominację.
Nazywam się Wiesława Lendo. W Bibliotece dla Dzieci pracuję od trzydziestu lat. Organizuję tu spotkania z pisarzami dla klas gimnazjalnych, szkół podstawowych oraz zapraszam różnego rodzaju teatrzyki dla przedszkoli. Sama nominacja jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Z tego też miejsca dziękuję osobom, które mnie nominowały i dziękuję również, że ktoś dostrzegł pracę biblioteki.
Witam serdecznie. Nazywam się Wioletta Gawrońska, jestem przewodniczącą Rady Rodziców w Zespole Szkół Miejskich numer trzy, którzy mnie nominowali. Bardzo dziękuję za nominację.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Wioletta Skwiot, jestem nauczycielem z trzydziestoletnim stażem pedagogicznym, a od ponad dziesięciu lat jestem związana z Zespołem Szkół Specjalnych imienia Jana Pawła drugiego w Grajewie. Pragnę podziękować za tę nominację. Jest ona dla mnie ogromnym wyróżnieniem, a jednocześnie potwierdzeniem na to, że działalność na rzecz edukacji czy społeczności lokalnych ma ogromny sens, głęboki sens. To wyróżnienie jest dla mnie też motorem do dalszego efektywnego działania.
Dzień dobry, nazywam się Danuta Klimowicz, jestem dyrektorem Miejskiego Domu Kultury w Grajewie i wraz z pracownikami Miejskiego Domu Kultury bardzo chcielibyśmy podziękować za nominację do Nagrody Wilka Roku w kategorii Promocja Miasta Ambasador Grajewa. Jest to ogromny zaszczyt i ogromne wyróżnienie, ale również i wielka odpowiedzialność. Ale myślę, że podołamy i dziękujemy jeszcze raz.